Lit Premium, gorzka żądkowa cztery piwa. Są tacy, którzy mogą pić, i są tacy, którzy nie mogą, a nawet nie powinni pić. No znaczy, że kontrolują. Znaczy, ja kontroluję. Więc jak się poznaliście, pod bankomatem. Jesteś największą miłością. Ale sz szósta rano, czy szósta wieczorem? mam życia. Szósta w południe. Fiknął przez okno. My w rozbawieniu, to nikt nie zauważył. Ja należę do tych, którzy mogą być. Wielki od odkąd Polak został papieżem, kiedy Polska zwyciężała, i piję, kiedy Polska przegrywała. Piję, bo jestem nieśmiała. Z powodu seksualnego uniesienia. Piję, bo wszyscy piją. Piję, bo się boję. Mam w Piję, bo lubię. Wyjdziesz za mnie?